Jesteśmy wiarygodną firmą. Nasza wiarygodność wynika z tego, jak codziennie pracujemy z klientem, w jaki sposób codziennie z nim rozwiązujemy problemy i jak wspólnie z klientem osiągamy sukces. Chwalimy się tym, że klient chce i pracuje z nami wiele lat. Właśnie dlatego, że jest przez nas traktowany wyjątkowo i indywidualnie.
Właściciele firm, pracownicy w firmach, czy w ogóle firmy chwalą się swoimi doświadczeniami, dokonaniami. Jest to właściwe, należy. Ale co się dzieje, kiedy już przychodzi do nas klient z konkretnym zamówieniem? Kiedy zaczynamy powoływać się na nasze doświadczenia, stajemy się wbrew pozorom niewiarygodni. Ponieważ kiedy klient do nas przychodzi, on już wie, że inaczej. Zakłada, że może nam zaufać. Kiedy powinniśmy mówić o swoich doświadczeniach? Tylko wtedy, kiedy on o nie nas poprosi. Jeżeli wcześniej występujemy, że mieliśmy takie doświadczenia, to wiemy, to potrafimy, tak naprawdę budujemy wątpliwość do produktu i do nas.